Danuta Wawiłow. Wędrówka. Pewnego dnia wyjdę z domu o świcie, tak cicho, że nawet się nie zbudzicie. I pójdę i będę wędrować po świecie. I nigdy mnie nie znajdziecie. I nie wezmę ze sobą nikogo, tylko tego małego chłopaka, co wczoraj na schodach płakał i bał się wrócić do domu. A dlaczego? To tego już nie chciał powiedzieć nikomu. I jeszcze weźmiemy ze sobą tego czarnego kotka, co miauczy zmarznięty na progu i każdy odpycha go nogą i nie chce go wpuścić do środka. I będziemy tak szli i szli drogami, lasami, polami i każdy dzieciak i każdy pies będzie mógł iść razem z nami. I będziemy tak szli i szli, aż kiedyś, po latach wielu, staniemy wreszcie u celu. I będzie tam ciepła ziemia i dużo, dużo nieba. I każdy będzie miał to, czego najbardziej mu trzeba. I będzie wspaniale, tak, i niczego nie będzie nam brak. I tęsknić nie będę wcale, tylko czasami, czasami pomyślę, że byłoby dobrze, gdybyście wy byli z nami.